W sercu wzgórz Bośni i Hercegowiny kryje się tajemnica, która od dziesięcioleci fascynuje wierzących i ciekawskich. Objawienia Matki Bożej w Medjugorje. Wśród niebiańskich wizji i proroczych przesłań skrzętnie strzeżona tajemnica została w końcu ujawniona. Co kryje to objawienie? I jak może zmienić świat, jak go znamy? Wyobraź sobie przesłanie tak potężne, że mogłoby zmienić bieg historii ludzkości. Tajemnica ukrywana przez lata, teraz ujawniona całemu światu. Zostań z nami, aby odkryć proroczą tajemnicę ujawnioną przez Mirianę, jedną z sześciorga wizjonerów z Medjugorje, i przygotuj się na bycie świadkiem prawdy, która może zmienić nasze przeznaczenie. Zanim zagłębimy się w tę niesamowitą historię, pamiętaj, aby zapisać się do kanału i włączyć powiadomienia. Tylko wtedy nie przegapisz żadnego z naszych ekskluzywnych objawień. W sercu Bośni i Hercegowiny Medjugorje wyłania się jako latarnia duchowości, która przyciąga dusze z każdego zakątka planety. Od dwudziestego czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku to miejsce było świadkiem wydarzenia, które oznaczało przed i po w życiu wielu ludzi, przekształcając się w cel pielgrzymki nie tylko zewnętrznej, ale prawdziwej wewnętrznej podróży. Rzekome objawienia Matki Bożej zapaliły ogień ciekawości i wiary, który płonie do dziś, czyniąc Medjugorje unikalnym miejscem spotkań różnych kultur i tradycji duchowych. Wizje, o których mówią sześcioro młodych wizjonerów, przyniosły przesłania pokoju i nawrócenia, które głęboko rezonują z ludzkością szukającą odpowiedzi. W epoce konfliktów, podziałów i głębokiego pragnienia autentyczności i nadziei, opowieści z Medjugorje oferują alternatywną narrację, skupioną na możliwości odnowy duchowej i zdolności do przekraczania barier dzielących. Kulturowe i duchowe bogactwo Medjugorje nie ogranicza się do objawień. Sam kraj, z jego naturalnym pięknem i prostotą codziennego życia, przemawia do serc odwiedzających, oferując im przestrzeń do refleksji, modlitwy i ponownego połączenia się z sobą i z boskością. Ten kontekst sprzyjał narodzinom międzynarodowej wspólnoty, związanej nie tylko wiarą, ale również wspólnym pragnieniem eksploracji głębszych wymiarów ludzkiej egzystencji. Jeśli uważasz ten temat za równie fascynujący co my, zostaw lajka i zapisz się, aby wspierać naszą podróż w poszukiwaniu prawdy.
Każdy gest pomaga nam rzucać światło na historie, które zasługują na opowiedzenie. Naukowcy i badacze sakrum również są przyciągani przez Medjugorje, widząc w nim unikalną okazję do badania dynamik wiary i duchowości we współczesnym świecie. Pytania, które pojawiają się w związku z rzekomymi objawieniami i związanymi z nimi przesłaniami, dostarczają materiału do refleksji na temat roli doświadczeń mistycznych i ich interpretacji we współczesnych kontekstach. To zainteresowanie naukowe towarzyszy osobistym doświadczeniom pielgrzymów, tworząc owocny dialog między wiedzą empiryczną a duchową. Co myślisz, że może kryć ta tajemnica? I jak myślisz, że może wpłynąć na naszą przyszłość? Podziel się swoimi teoriami i napisz w komentarzach Medjugorje. Medjugorje w związku z tym ujawnia się jako mikrokosmos, gdzie spotykają się boskość i ludzkość, gdzie poszukiwanie sensu znajduje kierunek, a różnorodność kulturowa przekłada się na wspólnie dzielone bogactwo. Echo rzekomych objawień maryjnych nadal się rozprzestrzenia, przyciągając osoby z każdej wiary i narodowości do miejsca, gdzie przesłanie pokoju i nawrócenia przekracza wszelkie granice. Historia Medjugorje jest zaproszeniem do spojrzenia poza pozory, zastanowienia się nad własnymi przekonaniami i podjęcia podróży osobistej przemiany. W szybko zmieniającym się świecie Medjugorje pozostaje stałym punktem, przypomnieniem o obecności czegoś większego niż my, które wzywa nas do większej świadomości i otwarcia serca. Z każdym pielgrzymem, który odchodzi, z każdą historią, która splata się w tkankę tego miejsca, Medjugorje kontynuuje bycie żywym laboratorium wiary, skrzyżowaniem ludzkich i duchowych dróg, które się przeplatają, ucząc nas wartości słuchania, modlitwy i wspólnoty. Przesłania pokoju, wiary i nawrócenia, przekazane przez matczyną postać Matki Bożej sześciorgu młodym wizjonerom, rezonowały w świecie spragnionym nadziei i znaczenia, niosąc uniwersalne przesłanie miłości i pojednania. Prośba o modlitwę, post i nawrócenie znalazła żyzny grunt w sercach pochodzących z różnych środowisk, napędzanych pragnieniem wewnętrznej przemiany i głębszego zrozumienia duchowego. Tajemnica.
Medjugorje, skrzętnie strzeżona przez Mirjanę Dragičević, dodała dodatkowej warstwy tajemniczości i oczekiwania, zachęcając do refleksji nad naturą przyszłości i ludzką odpowiedzialnością wobec proroctw. Decyzja Mirjany o zachowaniu milczenia do chwili wyznaczonej przez samą Matkę Bożą jest przykładem głębokiego szacunku dla Sacrum, podkreślając znaczenie słuchania i cierpliwego oczekiwania z wiarą. Podejście Kościoła katolickiego do Medjugorje było ostrożne, ze szczególnym naciskiem na rozeznanie duchowe i weryfikację rzekomych objawień i przesłań. Ta droga zapewniła ramy do refleksji nad tym, jak osobista wiara przeplata się z doktryną i praktyką kościelną, otwierając owocny dialog między osobistym doświadczeniem a wspólnotą wiary. Ogłoszenie nieuchronnego ujawnienia tajemnicy wywołało szeroką gamę reakcji, od gorącego oczekiwania po sceptycyzm, pokazując, jak fenomen Medjugorje dotyka głębokich i różnorodnych strun w ludzkiej duszy. Potencjalne ujawnienie stawia podstawowe pytania o naturę przyszłości, zdolność ludzkości do stawienia czoła i odpowiedzi na proroczo zapowiedziane wyzwania oraz rolę wiary w szybko zmieniającym się świecie. Historia Medjugorje, małej wioski położonej w Bośni i Hercegowinie, transcende prosty opis objawień maryjnych, które rozpoczęły się w latach ejty. Jest to głębokie zaproszenie do eksploracji najbardziej intymnych wymiarów ludzkiego bytu, stymulujące introspekcję na temat własnych przekonań, wartości i sensu życia. To święte miejsce staje się metaforą podróży życiowej, zachęcając nas do spojrzenia poza pozory i otwarcia się na egzystencjalne pytania, które często są odkładane na bok w codziennym pośpiechu. Medjugorje ze swoimi historiami wiary i nawrócenia stanowi stały punkt w epoce charakteryzującej się szybkimi zmianami społecznymi, technologicznymi i środowiskowymi. W tym kontekście przejściowości wieś wyłania się jako latarnia nadziei, przypominając o istnieniu wymiaru transcendentnego, który zachęca do przezwyciężenia indywidualizmu na rzecz szerszej wizji istnienia, opartej na współdzieleniu, słuchaniu i uniwersalnej miłości. Każdy pielgrzym, który odwiedza Medjugorje, przynosi ze sobą osobistą historię, zestaw wątpliwości, nadziei i poszukiwań wewnętrznych. Podróż do Medjugorje staje się zatem okazją do głębokiej refleksji, momentem, w którym cisza otaczających wzgórz ułatwia słuchanie tej małej wewnętrznej głosu, który wszyscy posiadamy.
Jest to doświadczenie osobistej przemiany, gdzie modlitwa i kontakt z innymi pielgrzymami z różnych kultur i tradycji duchowych rozszerzają naszą wizję świata i wzmacniają poczucie przynależności do globalnej wspólnoty wiernych. Na tym skrzyżowaniu ludzkich i duchowych dróg Medjugorje uczy wartości słuchania nie tylko w stosunku do boskości, ale także do innych i do siebie samego. Modlitwa staje się intymnym dialogiem z niewidzialnym mostem do niepojętego, które jednak objawia się przez znaki, spotkania i zbiegi okoliczności, które nie mogą być po prostu przypadkowe. Społeczność, która formuje się wokół tego świętego miejsca, jest żywym świadectwem, jak wiara może budować mosty solidarności i pokoju, pokonując bariery kulturowe, językowe i religijne. Historia Medjugorje jest zatem ciągłą narracją, która odnawia się z każdym odwiedzającym, bogatym splotem ludzkich doświadczeń, które splatają się w większy wzór. To żywe laboratorium wiary oferuje lekcje życia, które wykraczają poza tradycyjne doświadczenie religijne, zapraszając każdego do większej świadomości siebie i swojej roli w świecie. Jest to potężne przypomnienie o poszukiwaniu znaczenia, pięknie spotkania z innym i możliwości osobistej przemiany przez duchowość i wspólnotę. Tajemnica Medjugorje, niezależnie od jej konkretnego treści, zachęca nas do refleksji nad głębszymi wymiarami naszej egzystencji, naszą otwartością na tajemnice i zdolnością do znalezienia pokoju i kierunku na wspólnej drodze duchowej. Historia Medjugorje przypomina nam, że poza ludzkimi wydarzeniami istnieje uniwersalne poszukiwanie pokoju, miłości i zrozumienia, które łączy nas wszystkich, wzywając do podróży wiary, nadziei i miłości poza wszystkie granice.